Mają na koncie ponad tysiąc sześćset występów, udział w czterdziestu dwóch festiwalach o międzynarodowej randze i ponad siedemdziesięciu instruktorów. W sobotę zespół pieśni i tańca Podlasie, działający przy bialskim A W F-ie, obchodził jubileusz czterdziestopięciolecia.
Rozpoczynaliśmy dość biednie, jak każdy zespół studencki, w nieraz w pożyczonych strojach. Skorzystaliśmy z każdej możliwości, aby dać koncert. Przygotowanie do koncertu no, zajmowało nam wiele wysiłku, aczkolwiek no, studenci nasi z wielką ochotą no, chcieli kultywować tradycję narodową, dziedzictwo naszego regionu i w tym duchu byli wychowywani. Spotykamy się praktycznie co pięć lat na jubileuszu i zawsze to jest miłe spotkanie, integracja tej grupy, która od tylu lat utrzymuje ze sobą kontakty, nie tylko w zespole, nie tylko podczas jubileuszu, ale także nieformalnie poza. Są to grupy towarzyskie, które się potworzyły. Wyszło wiele małżeństw z naszego zespołu i naprawdę atmosfera jest taka, która pozwala na, na sympatyczną pracę.
Oprawę muzyczną koncertu galowego zapewniła orkiestra kameralna pod batutą Przemysława Marcyniaka. Program był podzielony na dwie części.
Pierwsza część była taką częścią klasyczną, natomiast druga część już jazzowo, współczesna, z elementami folkloru. I staraliśmy się włączyć do tego projektu Bialskie Jazz Trio. Mamy już propozycję, żeby tę część współczesną, jazzową zatańczyć przy okazji Mistrzostw Polski, ogólnopolskiego dokładnie turnieju tańca w Siemiatyczach. Również tę część pewnie zatańczymy, powtórzymy ją jeszcze raz w tym projekcie na koncercie z okazji Święta Uczelni. Więc jakieś plany są, ale na razie będziemy musieli po prostu odetchnąć, ponieważ pracowaliśmy naprawdę bardzo ciężko. Od rana do nocy, niekiedy po dwanaście godzin było pracy, na, zwłaszcza na zgrupowaniach, także przed tą częścią współczesną myślę, że ona wymagała od studentów nieco przestawienia się i tutaj no, robimy troszeczkę nowe rzeczy, być może eksperymentalne. Zobaczymy, zobaczymy, jak one zostaną ocenione przez publikę.
Zespół Pieśni i Tańca Podlasie powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Sześć lat później jej funkcję przejął na dwa lata Ryszard Kapica. Po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku kierowanie zespołem przejęli Emma Cieślińska i Marian Rządzicki oraz Mieczysław Balcerzak. W dwa tysiące pierwszym roku do kadry zespołu dołączył Marcin Bochenek.
Mój następca pięknie połączył dwie moje ukochane dziedziny, to znaczy folklor taneczny i jazz. I bardzo się cieszę na tę drugą część, która zaraz nastąpi, bo to jest właśnie spełnienie moich marzeń.
Na okoliczność jubileuszowych występów tancerze zaprezentowali się w nowych strojach krakowiaków wschodnich. Podczas uroczystej gali z rąk prezydenta Białej Podlaskiej Dariusza Stefaniuka zespół otrzymał statuetkę oraz nagrodę finansową.